Powinniśmy trzymać się życia i uważać je za ważniejsze niż cokolwiek innego. Więc, kto jest rzeczywistością życia? Kto jest rzeczywistością i źródłem życia? Jest nim Chrystus. Dlatego musimy trzymać Chrystusa w sobie. Nawet jeśli stracimy inne rzeczy, zawsze musimy zachować Chrystusa, który jest życiem. Jak nazywała się rzeczywistość życia w wieku Ojca? A w wieku Syna? A co z wiekiem Ducha Świętego? Nigdy nie możemy go stracić. Bóg powiedział nam, abyśmy nigdy nie utracili tego cennego życia, ale trzymali się go, aż on przyjdzie. Diabeł oczernia nas, aby odebrać nam to życie, wyśmiewa nas i sprawia, że wątpimy. W ten sposób może być nieświadomie odebrane. Dlatego Bóg powiedział: Jam jest żywot, więc nigdy nie wolno wam go stracić. Ale trzymajcie się mocno go, aż przyjdę znowu. Poprzez nauki w Ewangelii Jana rozdział 6. Bóg dał nam prawdę, która pozwala nam się tego trzymać. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją? W kim mieszka? Mieszka w Jezusie. A w kim mieszka Jezus? Jezus mieszka w tych, którzy zachowują nowe przymierze, czyli w tych, którzy jedzą chleb paschalny i piją wino paschalne. Nakazał nam trzymać się tego aż do końca. Jest wiele rzeczy, których musimy się trzymać, ale czasami nie wiemy, czego się trzymać. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę na pięści, nie jakbym w próżnię uderzał. Przede wszystkim trzymaj się życia. Kim więc jest życie? Jest nim Chrystus. Kiedy mamy w sobie ciało i krew Chrystusa, Chrystus żyje w nas. Istnieje wiele sposobów, aby pozwolić Duchowi Świętemu zawsze mieszkać w nas. Musimy robić to, co podoba się Chrystusowi, głosząc słowa Boga w Samarii i aż po krańce ziemi. Musimy dawać nadzieję, zachęty i marzenia tym, którzy żyją bez nadziei, aby oni również mogli wiedzieć. Królestwo Niebios będzie nasze w przyszłości. Napisano, Błogosławiony ten, który czyta, i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Słowo Boga jest tak cenne i ważne, ponieważ dzięki niemu poznaliśmy Boga, uświadomiliśmy sobie królestwo niebios i spotkaliśmy Ojca i Matkę. Powinniśmy nie tylko czytać i słuchać słowa Boga, ale także zachowywać je z wiarą. Powinniśmy pamiętać, że jest to jedyny sposób, aby utrzymać koronę życia i nie utracić jej. Bez względu na to, jak cenne są ziemskie rzeczy, najcenniejszą rzeczą jest samo życie. Ojciec Ansanchon i Bóg Matka są życiem. Dają nam życie i prowadzą nas do życia wiecznego. Prosząc wszystkich członków naszej niebiańskiej rodziny, aby nigdy nie tracili wiary w nich. Chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję Wam bardzo.